Albo się po prostu wyciszyć.
Ale nie tak stałam, nie miałam
Ale rozłączycie się.
Dobra.
sam, ale te szanse minęły i nic nie miałam już.
Dobra, to zaczynamy już?
Nie, zaczekajmy na Wolfie.
Zaczynamy?
Nie miałam już.
A, Wolfie z nami jeszcze, to poczekaj, bo ja jej nie wysłałam linku, chyba że ty wyślesz.
Nie, ja jej wysłałam link.
Ja nic nie miałam nigdy.
Spoko. W sensie to napisz mi link do chomiczka, bo ja ci dałam ten.
Na ja nie miałam,
Oki?
bo to diabeł był.
No.
Ale wiesz, że my mamy live'a nadal. W sensie wcisnęłam już live, więc
Co?
Bo to niemożliwe było, co widziałam.
to już w sensie jest live już.
Ale robimy go z Ry Robloxa.
Cała ale nie jak ona.
No. Nawet nazwałam live Roblox.
Jak ona.
O nie, sędzia Wolfie ma zaraz wracam. Dobra, pierw zacznijmy o,
O nie.
Mam to, mam to,
bez niej. To, to dodaj mnie do znajomych.
Okej, a... Dobra, a dodasz, y, dasz mi te hasło do y, Rubinowego chomiczka?
mam to, ja widzę mam to.
Na Discordzie napisz.
Tak, po live'ie ci dam.
A możesz teraz?
Oki?
A możesz teraz?
Nie, nie mogę. Nie mogę, bo teraz y, ro, zaczynamy live z Robloxa.
No tak, ale możesz napisać na Discordzie. Nie? Jesteś?
Jakie było... Czekaj, czekaj.
A jaką ty masz nazwę?
Y, czar... Wyślę ci na prywatnym.
Czarna wdowa jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tak dalej?
Tak, tak.
Ale śliczne konto. Zazdroszczę ci. Serio. Przepiękna jest. Piękne ma włoski i tak dalej. A o co ci chodziło z tym hasłem? W sensie czemu ci nie działa czy coś tam?
Rozumiem, że nie jesteście głodni.
Nie.
Ja jest, ja, ja tak trochę tylko.
Ale ty serio masz piękny skin.
No chcesz zjeść, Aleksandra, czy nie?